Hold up.
<clears throat> Kiedy jestem smutny, to gram w Goodgame Gangster. Kiedy jestem głodny, to jem baton energetyczny. To jem baton energetyczny. Czuję się siódme niebo w gębie, jak mam baton energetyczny w gębie. O, jak jem batona, o, jak jem batona. <laughs> Oczywiście siemaneczko, z tej strony Tomisław i witam was w kolejnym odcineczku z gry Goodgame Gangster. Jest to odcinek chyba 61 albo 62, nie pamiętam, ale dzisiaj musimy wbić 120 poziom, brakuje nam tylko 408 expa, więc od razu lecimy sobie na survivalik i lecimy z pierwszymi typkami. Łatwiutko z nimi, patrzcie. No i easy, mam 120 poziom. Jedna fala pokonana i już mamy zdobyty poziom. Damy sobie wszystko wytrzymałość. Sprawdzę, czy się nagrywa dźwięk. Ok, nagrywa się dźwięk. Dajmy sobie dwa siły też w siłę ataku, ponieważ i tak nie będziemy korzystać z many many. I jak widzicie, jest nowy evencik, czyli Sycylijska Bestia. Musimy zrobić jeszcze u niego 8 misji, ponieważ wczoraj zrobiłem dwie i mamy jeszcze na to 23 godziny. Ponieważ jeśli ich nie zrobimy, to już nie będziemy mogli zdobyć tego samochodu. Po prostu ta sycylijska bestia zniknie. Pewnie się zapytać, gdzie można go znaleźć. No oczywiście u ojca chrzestnego, widzicie? Tam, gdzie oferuje pracę, czyli w tym przypadku obok kasynka, na którym też możemy grać. Mamy 1000 buksów, sobie raz zagramy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I uwaga, niestety przegraliśmy, ponieważ mieliśmy dwie kreski i kulę. 8 bulpul. Gdybyśmy mieli dwie kule, to byśmy mieli 2000, ale tak to mamy 0. No cóż, trudno, no to lecimy z misjami. Atakujemy policję. Czemu by nie? Lecimy następnych. Zakończ natychmiast. Mamy tam dodatkowy goldzik, więc super. 10 tysięcy expa. Ok. Znowu jakiś dodatkowy golden, spoko, przyda się. No i dobra, jest 7 już misji zrobionych, jeszcze tylko 3. Teraz będzie ósma misja, przyspieszamy, robimy, przyspieszamy, pomijamy, pijemy, startujemy, przyspieszamy. No i aż nie zrobimy. No i już zrobiliśmy. Poleć na Sycylię i załatw 5 członków rodziny Canaglia. No to lecimy do nich. Klikamy wojny gangów, samolocik, no i sycylijska bestia. Łatwiutko, no nie? Mamy 1700 golda, więc akurat nam starczy na pokonanie ich pięciu.
No dobra. Ale co mieliśmy jeszcze w tym odcinku zrobić? Bo pamiętam, że coś mówiłem na odcinku i wam obiecywałem. Pamiętam, że obiecywałem wam grać na oczywiście kasynku, więc raz zagraliśmy i nam nie wyszło. No trudno. Mówiłem też, że pokonamy sobie jakiegoś ziomeczka i zaatakujemy kogoś w wojnie gangów, więc najpierw zaatakujemy sobie kogoś w pojedynku, znajdźmy odpowiedniego przeciwnika i odpowiednim przeciwnikiem myślę, że będzie HWDP. Jak widzicie, ma 500 tysięcy obrażeń, 1 100 000 życia. Więc jakby coś, jakby mnie oglądasz, to bardzo przepraszam. No ale tylko chyba ty jesteś możliwy do pokonania, więc atakujemy ciebie i patrzmy. Całą waleczkę. Zobaczymy, czy znowu na jednego hita padniesz. Kurde, widzicie? Tym razem nie padł na jednego hita, więc tutaj respekt dla niego. Ale poszedł na dwa hity. Nie na jeden, tylko na dwa hity, więc spoko. I mamy 1000 buksów, ponieważ pewnie sobie nie wydał i mamy 29 tysięcy. Dobrze, zobaczmy, co jest w sklepie ciekawego. Okej, mamy celność trafienie. Kupmy sobie to. To nie można, bo to jest tylko do pistoletu maszynowego albo do strzelby, a my używamy karabinu zwykłego, więc robimy nowy artykuł. Nic ciekawego, nic ciekawego, no i nic ciekawego. Dobra, lecimy do kiosku. Odporność, no to tak średnio. Nowy artykułek. Okej, mamy tu siłę ataku, ale za to zabiera nam aż 474 wytrzymałości, więc raczej zrezygnujemy z tego. Odporność zamiast wytrzymałości, no to w ogóle to się. No i odporność zamiast wytrzymałości, no to nic tutaj przydatnego nie ma. Zobaczmy, co jest w dobrach użytkowych. Mamy krwawą konserwę, więc sobie jedną kupimy. I mamy limuzynę jeszcze przez 13 dni, więc nie ma potrzeby jej kupować. I sobie przekładamy tutaj do naszego drugiego wyposażenia apteczki. Czy tam konserwy, krwawe konserwy, tak, dokładnie. I mamy jeszcze 21 tysięcy, więc sobie wszystko dajmy w wytrzymałość, bo czemu by nie? No i jeden punkcik w szczęście i w siłę ataku. Ok, mamy 639 tysięcy szkód, prawie 1 700 000 życia. W tym przypadku mamy 1 650 000. No i dobra, zobaczmy, kto jest w plakacie Wanted i w plakacie Wanted jest Water. No dobra, jak jest Water, no to musimy wziąć jakiś karabin szturmowy. W tym przypadku jest to ten karabinek. Zdejmujemy specjalizację. Zakładamy najlepsze dynamity. Zakładamy to. Albo nie, nie zakładamy tego. Bierzemy defibrylator. Zakładamy go. Zakładamy też to. A zakładamy też tą amunicję.
Bierzemy jeszcze krwawą konserwę, tą drugą lepszą. I coś za 3 miejsca. Pewnie jakiś granat by nam się przydał. O właśnie, granat hukowy w tym przypadku. I zakładamy go pięknie. Mamy 8200 siły ataku, więc to jest chyba mój nowy rekord. Mamy 700 tysięcy szkód. Więc myślę, że jest to dobry pomysł, żeby kogoś rozwalić. A w tym przypadku będzie ten pan z czarnymi włosami. Lecimy go. Okej, nie rzuciliśmy dynamitu, więc troszeczkę słabiutko. Ale zobaczmy całą walkę. Okej, rzucamy granat hukowy, więc spoko. 400 tysięcy zadajemy, a on nie zadaje. Pudło, okej, jeszcze nie wiemy, ile zadaje, więc okej, spoko. 1 200 000 kryta, widzieliście to? On tylko 300 tysięcy zadaje, dobra. Znowu kryt, ja pierdzielę. Dwa razy kryt pod rząd. Ja cię kręcę. Dwa razy kryta zrobiliśmy. Ja tego się nie spodziewałem, widzowie, tak naprawdę, że dwa razy kryta zrobimy. No ale spoko, ja tam nie narzekam. W sumie i tak mamy dużo szczęścia, więc może dlatego. I dobra, mamy jakiegoś prokuratora i daje nam szczęście więcej, ale za to mniej siły ataku. No tak średnio, no nie? Bo i tak mamy prawie 55% kryta. No nie? 53 w tym przypadku, bo to daje 3% więcej szans. No dobra, ale sobie założymy, ponieważ jest lepszy i jest jeszcze wyjątkowy. A to nie jest wyjątkowy, tylko to jest zwykłe, czyli wyposażenie protekcja. Dobra, sprzedajemy to. Okej, już doleciliśmy do sycylijskiej bestii, czy tam do Sycylii. Jak tam możecie sobie mówić. I dobra, szybko zdejmujemy to. Szybko przykładamy. Co tam jeszcze możemy przełożyć? A, i to jeszcze. Szybko przykładamy. Ciach, ciach. Nie, to nie przykładamy, to. I snajperkę. Gdzie jest ta snajperka? Tu, dobra. I bierzemy jeszcze to. Dobra, jest git. I dajmy sobie w siłę ataku punkcik i lecimy pierwszego przeciwnika. I za pierwszego przeciwnika wiecie, co mamy. Mamy 5 past. Tak, takich dużych past. Jak widzicie, tam jest dużo makaronu, więc jak jest dużo makaronu, to my nazywamy to dużą pastą, ale to jest tylko pastą napisane, dlatego ja to nazywam dużą pastą, ponieważ jest tam duża ilość makaronu. No i dobra, lecimy drugiego. Z drugiego mamy M4, to chyba pamiętacie, mamy M17, która jest gorsza, więc sprzedajemy sobie ją od razu, żeby nam się nie wolała w ekwipunku. Bo i tak muszę sobie kupić w końcu to za 2000. Pewnie kiedyś kupię, ale nie wiem kiedy. Dobra, lecimy trzeciego. Do trzeciego mamy amunicję.
Czyli tą amunicję tam się przydaje. Bardzo często do wojny gangów albo do plakatu Wanted. Więc lecimy czwartego. Taktyczka, więc teraz już popatrzmy, na ile hitów zejdzie. Na 3 hity zejdzie, okej. Spoko. No i 5 defibrylatorów specjalnych, czyli w tym przypadku leczenie o 39%, więc to jest też w porządku. Zakładamy sobie w tym miejscu, ponieważ nie mamy ani jednego. I mamy 28 pieniędzy, ja cię kręcę, 28 tysięcy. Dobra, to lecimy na ostatniego. Zobaczmy, jak nam pójdzie. On jest łotrem, więc specjalnie na niego założymy karabinek szturmowy i zobaczmy, czy pójdzie na jednego hita. Nie tutaj, czemu ja ciągle klikam pojedynki? W tym przypadku nie, no szkoda. Szkoda, szkoda. Albo była beka, jakby się przegrali, no nie no. Takim damage, jakim robimy, no to raczej nie. 300 tysięcy. 178 tysięcy, no coś mało zadaje ten Mario Canaglia, jak widzicie. Jak tylko po 150 tysięcy, a my zadajemy po 300, no to jeszcze ma wyższy poziom od nas. Kurde, troszeczkę musieliśmy go pokonywać. A wiecie, dlaczego tak musieliśmy go długo pokonywać? Pokonywać? Coś takiego? No, wiecie. Nie ma pewnie czasownika, no, pokonywać. O, tak się mówi, pokonywać. Musieliśmy go bardzo długo, ponieważ miał 15 leveli wyższy od nas. 15 poziomów wyższy. No i przez to, że miał 15 poziomów wyższy, to my mu zadawaliśmy o ileś tam procent mniej szkód. No i mamy legendarne autko, daje nam 11 sił ataku, więc w porządku, zakładamy sobie to. Tylko gdzie to jest? A, tutaj, ok. No i widzisz, mamy 3 samochodziki, więc fajnie nam się już tutaj kompletuje. Tutaj nasz ekwipunek. Mamy 5 past, mamy czekolady, więc spoko, dobra, założymy sobie też te tabletki, ponieważ i tak ich pewnie nie będę używał w przyszłości. I dobra, mamy 33 tysiące, więc fajnie jakbyśmy dobili te 700 tysięcy szkód, ok, no i wytrzymałość. Dobra, jak widzicie, już mamy prawie połowę poziomu, widzicie? Dopiero co wbiliśmy poziom, a już mamy połowę paska. Więc zajebiście, no nie?
I dobra, na koniec zagramy w naszym szczęśliwym podróżniku i zobaczymy, czy nam odda. Jakbyśmy wygrali tą główną nagrodę, to mamy 30 tysięcy. Dobra, lecimy. I tylko jeden niestety, kurde, i wszystkie różne. No niestety. Dobra, to ja lecę do pracy, moi widzowie, więc jeśli wam się podobał odcineczek, to pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja na moim kanale, ponieważ zbieram do 400 subskrypcji i miły komentarz. Typu GG albo fajny odcinek. Wszystkie te miłe komentarze będę serduszkował, a na wasze wątpliwości czy pytania będę odpowiadał. Dobra, to widzimy się niebawem. To cześć!